Witam Was serdecznie na kanale Resharmonica. Ja mam na imię Anita i chciałabym dzisiaj e, zabrać Was w taką przestrzeń rozważań na temat polskiego charakteru narodowego i e, jakie są, czy tkwią w nim atrybuty, które, które paradoksalnie, pomimo zewnętrznej takiej kąśliwości, mają bardzo duży potencjał, który daje nam o wiele więcej możliwości poradzenia sobie z tą sytuacją, w której aktualnie występujemy. Moi drodzy, myślę, że każdemu z nas jest nieobca obserwacja, że Polacy są dosyć e, agresywnie nastawieni do siebie nawzajem. Faktem jest, że skutkuje to wieloma niekoniecznie fajnymi kwestiami, mianowicie takimi, że potrafimy być do siebie bardzo opryskliwi, nieuprzejmi, potrafimy się gdzieś tam zacietrzewić, nie rozmawiać ze sobą, potrafimy być do siebie nawzajem właśnie mało życzliwi, et cetera, et cetera. Dlaczego jednak uważam, że paradoksalnie między innymi takie cechy dają nam o wiele więcej możliwości niż um, powiedzmy inne nacje posiadają, między innymi takie nacje jak Anglicy. Oczywiście nie mam tutaj na myśli rozważania samej cechy, czy powiedzmy jej ekspresji jako um, rodzaj e, czegoś, co jest powiedzmy fajne, ok, i można sobie to do czegoś użyć, dlatego że tego rodzaju fenomenologiczne rozważania nie interesują mnie. Bardziej zależy mi na tym, żeby podzielić się z Wami taką perspektywą, w której takie powiedzmy bycie nawet agresywnym, czy okazywanie swoich emocji na zewnątrz jest objawem faktu, że niektóre struktury, które zazwyczaj u wielu innych ludzi pozostają martwe albo nieczynne, w przypadku Polaków są aktywne. Nie chodzi tutaj o to, w jakiej formie to się objawia, ale w formie takiej, że po prostu my w ogóle coś czujemy. Dlaczego o tym mówię? Mówię to na podstawie moich obserwacji, które y, miałam okazję poczynić, będąc na emigracji w Anglii. Uczestniczyłam tutaj w takich grupach, które zajmowały się duchowością. I y, ponieważ y, Anglia jest takim miejscem, a w zasadzie Londyn, gdzie przyjeżdża bardzo dużo ludzi z różnych y, miejsc świata, to można w takich miejscach, jak właśnie takie grupy, które dążą do tak zwanego rozwoju duchowego, zaobserwować pewne właściwości ludzi, którzy, które, którzy przynoszą w pewien sposób tą różną kulturę w takie jedno miejsce. Zauważyłam jeden wspólny mianownik e, u osób, które pochodzą z kultur katolickich. Ja może dodam na marginesie, że nie jestem generalnie mm, ani zwolenniczką, ani przeciwniczką e, katolicyzmu, tak? W sensie takim, że jako socjolog nie mogę pominąć y, obecności Kościoła katolickiego w historii Polski i tego, w jaki, jaki wpływ y, wywarł po prostu na społeczeństwo, tak? Natomiast jest to osobną historią, jak to się kształtuje z różnych, powiedzmy, perspektyw i duchowych, i powiedzmy społecznych, tutaj działalność tej instytucji. Natomiast jako fenomen i jako skutek, powiedzmy, jej działania, mogę powiedzieć, że osoby, które z tym katolicyzmem są związane, miały zawsze więcej możliwości, czy bardziej odczuwały pewne kwestie, których nie szło było objąć intelektualnie. Innymi słowy, można by było powiedzieć, że mają one silniejszą wiarę. Gdzie wiara, moi drodzy, to nie jest po prostu jakaś abstrakcyjna kwestia, która sobie gdzieś tam, powiedzmy, nie wiem, lata na różowej chmurze. Wiara jest bowiem funkcją ciała emocjonalnego. Innymi słowy, mówi o tym, że ciało emocjonalne ma możliwość podłączenia się pod pewne banki informacji, które są bardziej zasobne niż struktura osobowości, do której dane ciało emocjonalne należy. I teraz tak, w momencie, jeżeli powiedzmy mamy do czynienia z takim egregorem jak egregor katolicki, to jakkolwiek byśmy na niego nie patrzyli, to jest on o wiele bardziej pozwalający na to, żeby jego jakby mm, uczestnicy tęże właściwość, czy powiedzmy aktywność ciała emocjonalnego ujawniali. Jeżeli porównalibyście, powiedzmy, działanie, czy powiedzmy funkcjonowanie osób, które występują w powiązaniu z innymi egregorami chrześcijańskimi, takimi jak na przykład protestantyzm różnej maści, z jakichś względów te mięśnie emocjonalne, ale także eteryczne są o wiele gorzej wykształcone. Ci ludzie są w jakimś sensie rozbiegani, nie mogą się skoncentrować, nie mogą jakby się pod to podłączyć, pod jakąś, powiedzmy, no nie wiem, interpretację pewnych bardziej abstrakcyjnych rzeczy, w sensie takim, że nie może to do nich jakoś przemówić. Druga sprawa jest taka, że ciało emocjonalne, jeżeli dobrze i sprawnie działa, ja nie twierdzę oczywiście, że nasze y, z tytułu zanurzenia w egregorze katolickim emocjonalne ciała po prostu są super, hiper świetne i że wszystko hasa tak jak trzeba. Absolutnie nie. Mówię tylko o tym, że relatywnie w porównaniu z innymi, tak, uwarunkowaniami, nazwijmy to społeczno-egregoralnymi, nasze wy, jakby wypadają całkiem um, nie najgorzej. W sensie takim, że można jeszcze coś z tego zrobić. A co można zrobić, to jest druga osobna kwestia, która w to wchodzi, mianowicie to, Że jeżeli w danym, nazwijmy to, w danej grupie ludzi, czyli tutaj w tym przypadku w naszym etnosie, jest całkiem spora masa osób, które mają to ciało astralne jeszcze jako tako funkcjonujące, to w tym momencie my jesteśmy w stanie działać samodzielnie, oddolnie, kolektywnie. Oczywiście jest to tylko potencjał. W sensie takim, że w praktyce może to wyglądać w ten sposób, że na przykład nie przerobione traumy albo jakieś inne kwestie wewnętrzne, które nas blokują, mogą tak naprawdę nie doprowadzić do tego, że my się gdzieś tutaj ze sobą zgramy. Zauważmy, że polska rzeczywistość historyczna pokazywała niejednokrotnie, że momenty, w których potrafiliśmy się zjednoczyć, to te, w których e, występował wróg zewnętrzny. Innymi słowy, wyglądało to trochę w ten sposób, że ta autoagresja, która cały czas jest nieustannie w nas obecna, która mm, z jakichś względów nam towarzyszy, e, w momentach zagrożenia przekierowuje się z osób będących w obrębie tego naszego polskiego etnosu na obiekt zewnętrzny. Ale tak naprawdę ta agresja cały czas jest. I trzeba by się było zastanowić, jakie są jej źródła. Moim zdaniem źródła tego rodzaju zawsze są w traumach. I tak jak już niejednokrotnie wspominałam, trauma może być albo jednostkowa, albo kolektywna. Trauma kolektywna jest to suma traum obecnych w jednostkach, które potem jakby składają się na takie duże emocjonalne ciało kolektywne i poprzez to, że jest wiele osób, które przeżywają, nazwijmy to, podobne profile, tak, albo podobne rzeczy w swoich życiach, gdzie no, siłą rzeczy na pewnym poziomie te mm, jakkolwiek indywidualne doświadczenia mogą być sprowadzone do kilku wspólnych mianowników, tak? W sensie takim, że rdzeń, czy powiedzmy podstawa tego kiepskiego doświadczenia, których jesteśmy beneficjentami, w zasadzie no, można, po, można to w jakimś sensie ustandaryzować. Zmierzam do tego, że przy silnie działającym ciele emocjonalnym my możemy bardzo dużo zrobić pod warunkiem takim, że poradzimy sobie właśnie z tymi naszymi indywidualnymi i kolektywnymi traumami. I ma to związek z tym, o czym mówiłam w poprzednim filmie, o tym, że ta energia, te, to zdenerwowanie, ta chęć zmiany, tak, tego położenia, w którym jesteśmy, absolutnie nie powinna pójść do tego, żebyśmy my teraz e, zaczęli tą parę jakby przekierowywać w gwizdek. Innymi słowy, tu nie chodzi o to, żeby zrobić kolejne pospolite ruszenie. Nie chodzi o to, żeby znowu rozbrzmiewać na językach całej Europy, która teoretycznie miałaby wys- wysławiać nasze bohaterstwo i naszą waleczność, czy naszą, nie wiem, jaką tamkolwiek jeszcze inną cechę. To jest też kolejna rzecz, z którą musimy sobie y, dać radę. Ten nasz, ta, ta łasość na pochwały, ten, ta, to próżniactwo, tak? To takie z lekka narcystyczne podejście, Jak czytałam um, niektóre komentarze w różnego rodzaju miejscach w internecie, kiedy zaczęła się kwarantanna, wiele było takich um, głosów na okoliczność tego, jaki to my super przykład nie dajemy dla Europy i my teraz będziemy lepsi, bo u nas ta zaraza się mniej e, gdzieś tam powiedzmy rozprzestrzeni, a u innych bardziej i to, to my będziemy generalnie tutaj występowali jako ci, którzy będą w jakimś sensie uświęceni, tak, e, e, takim rozmarzonym spojrzeniem innych narodów, które chciałyby przecież być tak jak Polacy. Moi drodzy, czas się z tego obudzić. To, w jaki sposób ktoś na nas patrzy, nie ma nic, do, nie ma nic z, wspólnego z tym, kim my tak naprawdę jesteśmy. To jest na takiej samej zasadzie, jak my powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, mamy jakąś kiepską sytuację powiedzmy w domu czy w miejscu pracy, gdzie mamy osoby, które na przykład rozpowszechniają na nasz temat takie, a nie inne powiedzmy opinie, tak czy owak powinniśmy uczyć się tego, żeby nasze funkcjonowanie, okej, w jakimś sensie zauważało to, co mówią na nasz temat inni, ale chodzi o to, żeby pielęgnować tą swoją wewnętrzną prawdę i dawać jej wyraz w każdym możliwym momencie, w każdym możliwym uwarunkowaniu krajobrazu naszego życia. Jeżeli dążymy do wolności, to dążymy też do prawdy i dążymy też do odpowiedzialności. Moi drodzy, nie ma wolności bez odpowiedzialności, a odpowiedzialność zaczyna się od wzięcia odpowiedzialności za samego siebie. Tak jak siedzimy, tak jak siedzisz ty, tak, po drugiej stronie tego ekranu, tak jak ja siedzę tutaj i mówię do ciebie w tym momencie, tak samo wszyscy jesteśmy w jakimś sensie zobligowani do tego, żeby tą odpowiedzialność za siebie wziąć. A zaczyna się to od tego, żeby przede wszystkim sporządkować to, co jest w naszym wnętrzu. Bo jeżeli są pewnego rodzaju dysharmonie, jeżeli są pewnego rodzaju dekoherencje, jeżeli są pewnego rodzaju, nazwijmy to, zaburzenia, tak, na poziomie funkcjonowania podstawowych struktur naszej osobowości, to to, co wyświetli się na ekranie naszego życia, to będzie, nie przymierzając, większa albo mniejsza gorgona. Taka, jaką w tym momencie obserwujesz, jeżeli włączysz telewizor, jeżeli włączysz YouTube'a, jeżeli włączysz jakąkolwiek inną relację z różnych miejsc, w których ludzie zaczynają się już burzyć na okoliczność tego, co ma aktualnie miejsce. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam wszystkich nas do tego, żeby korzystać, wykorzystać ten potencjał, który posiadamy. Jest szansa, żebyśmy wyszli z tego wszystkiego obronną ręką, tak jak powiedziałam. Ale żeby to zrobić, to my musimy wyjść ponad poziom takiego kołysania się z lewa do prawa, z tego, żeby się kłócić po prostu między sobą, czy maseczki tak, czy maseczki nie. To w ogóle nie tędy prowadzi. Tutaj chodzi o coś o wiele większego, tutaj chodzi o coś o wiele, wiele głębszego. Tutaj generalnie chodzi o to, że nie w prawo ani w lewo. Droga jest do góry. A żeby pójść tą drogą do góry, to trzeba mieć energię. I tą energię w pierwszej kolejności trzeba spożytkować na to, żeby właśnie, tak jak powiedziałam, z tych traum się oczyścić. Dlatego, że to jest proces transformacji wewnętrznej, a każdy proces wewnętrznej transformacji pochłania energię i pochłania zaangażowanie. Zastanówcie się, czy warto w tym momencie tracić tą energię na to, żeby wikłać się w jakiś kolejny konflikt, w jakąś kolejną walkę o coś tam, gdzie tak naprawdę w jakimś sensie istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy sterowani i będziemy, gdzie będzie to wykorzystywane przeciwko nam, czy lepiej skupić się na sobie i tak naprawdę na tym, żeby uzdrawiając samych siebie, a co za tym idzie, najbliższe otoczenie, tak, i jeszcze dalej, powiedzmy tutaj kolejne warstwy tego naszego funkcjonowania w społeczeństwie i tak naprawdę dzięki temu stworzyć podstawę, taką bazę do tego, żeby móc zacząć tworzyć inną y, rzeczywistość społeczną. Bo tak jak Wam mówiłam, to kto jest naszym tak zwanym reprezentantem, kto tak naprawdę mówi w naszym imieniu, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że nie wiem, są zewnętrzne okoliczności, które doprowadziły do takiego, a nie innego ukształtowania, nazwijmy to politycznego. To, że my pozwalamy na to, żeby takie rzeczy się działy, ma swoje źródło w nas samych. Czyli, innymi słowy, zastanów się, czy czasami nie ma czegoś takiego w tobie, co tobą rządzi w taki sposób, którego nie chcesz, w taki sposób, który cię wykorzystuje, w taki sposób, który wyciąga najcenniejsze twoje zasoby i zaprzęga to na rzecz nie wiadomo czego. Wyprowadza to w ogóle w nieznanym kierunku. Wyprowadza to w kierunku tylko sobie znanym. Powiedz, czy o coś takiego tak naprawdę chodzi? Czy po to jesteś na tym świecie, żeby zasilać swoim, a jakby swoją obecnością i swoją energią takie jakieś nie wiadomo co? Myślę, że pierwszą odpowiedzią będzie nie. Ale czy zdajesz sobie sprawę z tego, że coś takiego analogicznego, co obserwujesz na, powiedzmy, scenie politycznej, tak naprawdę dzieje się też w tobie? Że też są, powiedzmy, jakieś elementy, które przychodzą i pasożytniczo wyciągają z ciebie właśnie te wspomniane wcześniej najlepsze kąski? Zastanów się nad tym. To jest czas na to, żebyśmy my za pomocą tego, co nam jeszcze zostało, a zostało nam całkiem sporo, jeżeli chodzi o to nasze wewnętrzne ukształtowanie, o to nasze, o te nasze wewnętrzne zasoby, żebyśmy w końcu zrobili raz, a porządnie porządek. Porządek ze sobą, a co dalej idzie?
Porządek ze wszelkiego rodzaju pasożytami, glistami ludzkimi, motylicami wątrobowymi, no nie wiem, jakie tam są inne pasożyty, które po prostu potrafią się wrobaczyć w ciało i e, dawać znać o tym, że w jakimś sensie przygotowaliśmy <laughs> dla nich doskonałe środowisko do tego, żeby mogły sobie robić swoje party. Czas jest po prostu podziękować im serdecznie za informację zwrotną, którą nam e, zaoferowali i zrobić tak, żeby skutecznie zmienić bieg linii czasowych i wydarzeń, których jesteśmy uczestnikami. A jest to możliwe, moi drodzy. Zapraszam serdecznie do lektury bloga, zapraszam serdecznie do uczestnictwa w grupie na Facebooku pod tytułem Fronezis. Tam też o takich rzeczach e, e, się mówi i się dyskutuje. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Do wyświetlenia następnym razem.